Czy polskie wydanie Błogosławieństwa Niebios naprawdę jest aż tak złe? Porozmawiajmy trochę o wydaniu, o fabule i oczywiście o najbardziej kontrowersyjnym temacie, czyli tłumaczeniu. Jeśli jeszcze nie kojarzycie tej historii, mimo tego, że jest naprawdę popularna, to jest to opowieść o pechowym boskim księciu, który w niebo wstąpił dwa razy i dwa razy został też z niebios wyrzucony i musiał żyć na ziemi. Teraz udało mu się wrócić do niebios, po raz trzeci w niebo wstąpił, ale okazuje się, że nie jest do końca tam tak mile widziany i teraz będziemy śledzić jego losy wciągnięci właśnie w intrygi bogów, ale oczywiście też dowiemy się troszeczkę o jego przeszłości i o tym, co spowodowało właśnie jego wygnanie. Oczywiście ten pierwszy tom to jest dopiero takie bardzo powierzchowne wprowadzenie, ponieważ ta historia będzie się rozciągać na, uwaga, 12 tomów, jeśli dobrze pamiętam, więc jest to naprawdę bardzo długa seria i w tym pierwszym tomie dopiero mamy taki skrawek tej fabuły, która będzie się rozwijać w kolejnych tomach i to niestety również wpływa na moje odczucia, ponieważ ten pierwszy tom tak do połowy jest mega nudny. To jest dosłownie wprowadzenie sporej ilości postaci, troszeczkę worldbuildingu, który według mnie jest słabiutki i przez to ten początek czyta się bardzo koślawo. Widać, że tutaj autorka nie wiedziała do końca, jak wprowadzić tego czytelnika w ten nowy świat, ale później, gdy zaczyna się już troszeczkę więcej dziać, jest bardziej dynamicznie, pojawiają się nowe postacie, jest sporo akcji, jest o wiele lepiej. Więc fabuła, mam nadzieję, że nabierze tempa w kolejnych tomach i po prostu będzie lepiej, bo tutaj przyznam, że byłam trochę znudzona, ale wiedziałam, że muszę po prostu przez to przebrnąć. Ale jeśli chodzi o postacie, to mam troszeczkę problem z głównym bohaterem. Wydaje mi się, że jeszcze się nie polubiliśmy. Może to się zmienić w kolejnych tomach, ale teraz mam wrażenie, że on jest jakiś taki bardzo sprzeczny. Ciężko mi jest go po prostu zrozumieć i może to właśnie przez to, że jeszcze jest jego przeszłość skrywana i za mało o nim wiemy, to cały czas coś mi w nim po prostu nie pasuje. I to w sumie by było tyle o fabule. Jeśli lubicie historię z demonami, boskimi mocami, to czemu nie? Błogosławieństwo Niebios brzmi świetnie. I ogólnie jest to dość popularny tytuł, ponieważ już doczekał się swojej adaptacji anime, miał swoją adaptację komiksową i wydaje mi się, że na Wattpadzie znajdziecie go po prostu w każdym możliwym języku, a my doczekaliśmy się w końcu oficjalnej, licencjonowanej wersji w języku polskim i tutaj wydanie jest naprawdę śliczne. Mamy wersję w twardej oprawie z barwionym brzegiem oraz wersję w miękkiej okładce.
I ta twarda oprawa jest po prostu prześliczna. Na środku mamy od razu, na początku są od razu grafiki. W środku również spotykamy strony z grafikami. Tutaj niestety chciałabym tylko powiedzieć o tym, że wolałabym, żeby one były na całą stronę, a nie taki format instagramowy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. No i oczywiście, jeśli chodzi o wydanie, to nie możemy zapomnieć o grafikach właśnie, ponieważ to był mocno kontrowersyjny temat na początku, kiedy wydawnictwo ogłosiło właśnie okładkę i okładka według mnie nie wygląda najgorzej. Może nie jest to najpiękniejsza wersja okładki. Wydaje mi się, że ta wietnamska jest naprawdę najpiękniejsza. Ale tutaj bardzo doceniam to, że wydawnictwo jednak posłuchało fanów i troszeczkę została ta wersja przerobiona. Jednak nadal, jeśli czytacie tę fabułę, czytacie tę książkę, to wiecie, że ta scena tak do końca nie wyglądała i z opisów to nie wynikało w ten sposób, ale no trzeba na to przymknąć oko, po prostu to miała być ładna okładka. Tak więc z zewnątrz wydaje mi się, że to wydanie jest naprawdę przepiękne, ale zwróćmy uwagę na sam początek, na strukturę tego wszystkiego, ponieważ na początku pierwsze strony to jest dosłownie 5 stron przedmowy, która dla mnie jest po prostu tłumaczeniem się osoby, która przygotowywała przekład z języka chińskiego na polski na temat tego, dlaczego przetłumaczyła niektóre rzeczy tak, a inne inaczej. I to według mnie jest całkowicie zbędne i mnie to od razu negatywnie nastroiło w stosunku do właśnie całego tłumaczenia. Ale o tłumaczeniu opowiem za chwilę, ponieważ za tą przedmową mamy karty postaci. Każda z postaci jest właśnie przedstawiona w ten sposób. Mamy rysunek, mamy charakterystykę i mamy fragment opisu. I ja, naiwna, myślałam, że te opisy są właśnie takie unikatowe dla tej postaci i każda z nich po prostu jest opisana w jakiś sposób. Okazuje się, że to są po prostu fragmenty dalszej historii. I to są dosłownie opisy, które znajdziecie później. Dlatego nie wiem, czy jest sens, żeby one tutaj były po prostu, ponieważ ja na początku je wszystkie przestudiowałam, żeby zapamiętać jak najwięcej faktów o każdej z postaci i nie zerkać co chwilę i sprawdzając, kto jest kim, to później dosłownie te same opisy były dostępne, więc nie mam zielonego pojęcia, czemu musiałam wiedzieć wcześniej o tym, jakie będą interakcje między nimi, skoro one są później i wychodzi to o wiele bardziej naturalnie. Jeśli czytelnik potrzebuje takiego przypomnienia, kto jest kim, jakie ma relacje, to wystarczyłoby na końcu taką właśnie notatkę stworzyć z tych wszystkich zależności między nimi i wydaje mi się, że to by było wystarczające, a nie potrzebowaliśmy kilku stron właśnie z tymi opisami, które są później już w dalszej części historii. Nie wiem, według mnie to jest dziwne rozwiązanie, no i ja właśnie spędziłam czas już czytając jakieś fragmenty dalszej historii, trochę bez sensu. Ale przejdźmy już do tego tłumaczenia, ponieważ w momencie, gdy wszyscy chwycili w dłonie wydanie Błogosławieństwa Niebios po polsku, to do internetu wylała się po prostu fala negatywnych opinii dotyczących tłumaczenia właśnie. I z jednej strony troszeczkę się zgadzam, że niektóre słowa nie za bardzo pasują, ponieważ odczuwałam cringe, kiedy są takie rangi, powiedzmy, niebezpieczeństwa i mamy rangę Armagedonu, rangę masakry, mamy rangę, uwaga, przypału. Po prostu wykorzystanie słowa przypał w historii, gdzie mamy jakieś demony, boskie moce, świat fantasy, no po prostu całkowicie mnie wybiło i no nie pasowało. Poczułam taki wewnętrzny cringe. Ale to nie zmienia faktu, że musimy po prostu pamiętać o tym, że to nie jest jakaś epopeja, która została napisana nieskazitelnym językiem przez tą autorkę. Ona sama przyznawała, że nie chciała tego pisać w taki bardzo poważny sposób, ponieważ lubi czasem przełamywać takie fragmenty właśnie poważne, troszeczkę prostszym językiem. I możliwe, że to właśnie to nam sprawia ten problem w tłumaczeniu. Trzeba też pamiętać o tym, że jeśli czytaliście wersję angielską, to niestety jako Polacy nie jesteśmy w stanie wyczuć czasami tych właśnie momentów cringe'u, jak potrafimy to zrobić w naszym własnym języku i tam to nie zwracało tak naszej uwagi, jak to zwraca właśnie w języku polskim. I poza tym pamiętajmy proszę, że tłumaczenie to jest ogromna ilość pracy i to nie jest tak, że w głowie tłumacza po prostu pojawia się wersja przetłumaczona danego zdania i to już jest to. Tylko taki tłumacz musi się zaznajomić z całym dziełem literackim, najlepiej z całą serią, jak w tym przypadku właśnie jest, i również z innymi dziełami danej autorki, jeśli jest taka możliwość. Więc jest to naprawdę ogromny nakład pracy, a język chiński nie należy do najprostszych i tego chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, ale oczywiście jeśli czujecie się na siłach, to róbcie własne tłumaczenia. Ja trzymam za Was kciuki. I skoro też tak mówimy o tym tłumaczeniu, to pomówmy o tytule, bo według mnie Błogosławieństwo Niebios jest to tak świetnie przetłumaczony tytuł. Po prostu tak mi on pasuje, brzmi dobrze, wygląda dobrze, nie jest sztuczny i nie jest też wersją angielską albo po prostu chińską.
Ja jestem tym zachwycona i bardzo się cieszę, że u nas właśnie tak to zostało przetłumaczone, bo ma to o wiele więcej sensu i według mnie brzmi lepiej niż wersja angielska. Także wiecie, po prostu postarajmy się troszeczkę zachować pozytywne nastawienie i doceniajmy te rzeczy, które wyszły dobrze i po prostu cieszmy się z tego, że mamy w końcu pierwszą danmei na polskim rynku. Jest to właśnie Błogosławieństwo Niebios, czyli naprawdę popularny tytuł. Ja się tym po prostu mega jaram i czytałam już Modao Zushi od tej samej autorki. Czytam również Scam Villain Self-Saving System i bardzo się cieszę, że powoli te tytuły również pojawiają się u nas w Polsce, bo naprawdę musieliśmy trochę na to poczekać. Dajcie znać, co Wy o tym wszystkim myślicie, jakie są Wasze myśli na temat tych wszystkich kontrowersji, czy to tych okładkowych, czy to tych z tłumaczeniem, bo wydaje mi się, że wokół tego tytułu jest mnóstwo takiego negatywnego szumu, a za mało tych pozytywnych myśli.